Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Tutaj codziennie znajdziesz aktualne oferty ulubionych sklepów Polaków. Dlatego też jestem przekonany, że każdy miłośnik okazji i promocji będzie zadowolony z faktu bieżącego i wygodnego dostępu do tego rodzaju informacji. Zachęcam więc do subskrybowania kanału oraz dzielenia się swoimi opiniami w komentarzach. Niezaprzeczalnie sklepy Lidl należą do grupy sklepów najbardziej lubianych przez polskich konsumentów. Cechuje je ogromna i różnorodna oferta. Przystępne ceny przy dobrej jakości, ale przede wszystkim wygoda. Nie zapominać należy także o akcjach promocyjnych, a także aplikacji Lidl Plus, dzięki której nasze zakupy mogą być znacznie tańsze. To, co osobiście bardzo lubię w Lidlu, to duża liczba produktów nietypowych, niezwykłych czy po prostu ciekawych. W tej ofercie znajdziemy na przykład niezłe pomysły na street foodowe dania wykonane w domu. Chociażby panierowane krewetki na patyczkach. Kolekcję uzupełniają wybitne sosy, w tym majonezowy sos stanowiący jedyny akceptowalny dodatek do belgijskich frytek smażonych na smalcu. Przypomnę także, że w Lidlu dostępny jest także sos roleski z zawartością piekielnie ostrej papryki Trinidad Scorpion, która uważana jest za jedną z najostrzejszych papryczek na świecie. Miłośnicy kuchni meksykańskiej docenią za to tortillowe muszelki do taco, które znacznie ułatwiają wykonanie w domu tej idealnej na wieczorne letnie wieczory przekąski. Nie byłbym sobą, gdybym nie zwrócił uwagi na promocję lodów Grycan, które będzie można nabyć prawie o połowę taniej. W najbliższym tygodniu zresztą wiele znanych marek kupimy w Lidlu w okazjonalnej cenie. Warto więc, wydaje mi się, upolować coś, co sami lubimy najbardziej. Tym bardziej, że przy okazji produktów niecodziennych w Lidlu kupimy wszystko, czego potrzebujemy na co dzień w domu. Możemy więc zrobić zakupy szybko i sprawnie, a w dodatku całkiem sporo możemy zaoszczędzić. Życzę więc Państwu udanych zakupów, miłego dnia i zachęcam do subskrybowania naszego kanału. Zatem do zobaczenia w Lidlu i do usłyszenia.